Dzisiejszy dzień spędzę ze swoim bratem bliźniakiem. Wezmę go do fryzjera, by ostrzyc go jeszcze podobniej. Przebiorę go, by wyglądał tak samo jak ja. Zgolę mu nawet lekko brew, bo mam bliznę nad lewym okiem. Do tego zrobimy też jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy. Powiecie pewnie, ale Remigiusz, przecież ty masz tylko siostrę. Nie masz brata. Otóż to, na swoim Twitterze i Instagramie ogłosiłem poszukiwania swojego brata bliźniaka. Nie mówiąc o tym, że kilka osób spruło się o to, że jakim prawem nie płacę dziesięć tysięcy złotych za znalezienie tej osoby, przecież to jest taka ciężka praca. Ludzie wysyłali masę różnych osób, które są do mnie podobne lub ja do nich. Daleko nie trzeba było szukać. Użytkownik Glowacki Bart na Twitterze napisał, że może Bodzio od Poteca. Jest on twórcą internetowym i też nagrywa na YouTubie. Uznałem, że to musi być on. Jest jeszcze się zabił.
Siemano. Ej, przepraszam, sorry wielkie.
Siema. Nie no, wbijaj, nic się nie stało. Chodź. Mamy bliźniaka na celu. Wezmę ci kurtkę.
Tak, jeszcze nie. <laughs>
No jeszcze nie, jeszcze cię musimy dostosować.
Trzy wypadki po drodze były. Poślizg wpadłem, ale to ci.
Teraz mamy tak, fryzjera, potem idziemy do tatuażysty. Po... <laughs> Przyjechał z Krakowa specjalnie do fryzjera we Wrocławiu, no.
Nie, jeszcze raz?
Jak byłem młody i to było chyba jeszcze gimnazjum, był taki moment, że jak do fryzjera poszedłem, do takiej swojej fryzjerki, to poprosiłem na Justina Biebera. Dzisiaj jest moment, kiedy, kiedy jest na Reziego. <laughs>
Wtedy na Justina to była taka grzyweczka, nie?
Tak, grzyweczka, no.
Mm.
Wtedy miałem długie włosy. A to dużo chłopaków zaczęło tak chodzić. Potem zrobiło się z tego oczywiście bardziej awkward niż pozytywnie, bo wszyscy potem wyzywali, nie? Że jak, jak Justin, nie? Oj, pamiętam te czasy bardzo dobrze. Byłem wtedy gnojony w szkole. No ale jak się dobrze upodobnimy dzisiaj, to normalnie jak bracia będziemy wyglądali.
To bardziej na zasadzie chyba po prostu, że mamy czarne włosy, mniej więcej taki jakiś wzrost i no.
Mamy ciem, ciemna karnacja, włosy podobne, kolorystyka nawet identyczna bym powiedział. Jeszcze tylko ciuchy, stylizacja i będzie bliźniak. A ty masz turbo gęste włosy, mordo. Jezu, zazdro.
No, możliwe.
Kurde, mega gęste masz te włosy, naprawdę. Łączmy się w bólu wszyscy, którzy mają zakola.
Spoko, za rok też już tam będę stał z wami.
Ale popatrz u mnie, chłopie. Coraz ciekawiej. Jest podobnie czy nie jest podobnie?
No jak bliźniaki, no.
Dobra, jedziemy na siedzibę spędzić całą resztę wspólnie dnia. Będzie trochę rzeczy do zrobienia. Jest godzina już czternasta, bo tak nas korki i ta pogoda i trasa zniszczyły. I powiem tak, coś w Bodziu jest bliźniaczego do mnie, bo ani on, ani ja, pomimo tego, że jest czternasta, nie jedliśmy jeszcze dzisiaj nic. Pierwszą rzecz, jaką dzisiaj zjemy, to jajecznica. Nie wiem, czy wiesz, ale moim klasycznym daniem, którym zazwyczaj zaczynam swój dzień, to jest jajecznica.
No to oryginalnie, a?
Więc pomimo tego, że jest godzina czternasta osiem, to już też mówiłem wcześniej do kamery, no to już jest też wrodzone, masz to w sobie, ze względu na to, że jesteś moim bliźniakiem. To jest twoje pierwsze danie dzisiaj.
No jasne, ale actually tak jest. Rzadko kiedy jem coś przed dwunastą.
Ja mam tak samo strasznie późno jem swój pierwszy posiłek zazwyczaj, bo jestem w takiej pogoni czasowej. Także wcinamy jajóweczkę. Nie wiem, czy wiesz, ale ja często jem bez pieczywa, pewnie tego nie wiesz. Nie wiem, czy teraz się zasmuciłeś.
Mm, nie, totalnie mi to nie przeszkadza.
To dobrze. Ty wiesz, że masz dwóch starszych braci? Byłaś tego w ogóle świadoma?
Eee, nie, nie, właśnie się dowiedziałam. Przyjmuję to tak Muszę to tak, wiesz.
Bo Remek Junior, Bodzio jest dziewięć siedem.
dziewięć siedem, no.
Jest dziewięć osiem, dziewięć siedem, dziewięć sześć roczniki.
dziewięć siedem! A to czekaj, to...
Zgrana rodzinka. Mama rok po roku leciała, nie?
To jakim cudem jesteście bracia bliźniaki?
No tak wyszło, podobnie jesteśmy po prostu.
Znaczy, bo to pierwszego stycznia, trzydziestego pierwszego grudnia, różnica minuty.
No.
Okej.
Nie wiem jak ty, ale ja już jestem turbo głodny, pomimo tego, że jem często późno.
Ja przekąsiłem dwie gumy do żucia, także cał- całkiem najedzony.
Dzięki.
Remek, tak piąt, pięć koła do sejfu jest potrzebne.
Eee, kod do sejfu.
To ja to tylko... Nie, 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 kody ja mam, to nie
Nie, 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 pięć tysięcy.
Aha, pięć tysięcy.
potrzebujesz teraz.
Trzeba zasilić sobie.
Złoty.
Eee, no słuchaj, akurat nie mam przy sobie.
Gotówka.
Jak coś znajdę, to pożyczę.
A, nie masz przy sobie, czyli nie Remek. Remek!
To i tak nie jest taka remkowa jajówa, nie?
Tak, brakuje grzybów od niedawna, yy, nie wiem czy wiesz, hodujesz grzyby w garażu.
Jakie?
Boczniak ostrygowaty, grzyby shiitake azjatyckie, pieczarka biała, pieczarka brązowa.
Boczniak, no.
Trzy jajecznicy z czterech jajek, zajebisty jestem. Nie, ja od razu zrobię drugą partię, a wy sobie już zjedzcie. Nic specjalnego, zwykła jajówa.
Mhm. Co ty mówisz? Ja jak robię, to jakoś gorsze jest.
Ja masła daję dużo, niezdrowo.
No właśnie masło i sól, ale no <laughs> bardzo dobre.
Najbardziej podstawowa jajecznica, jaka może być. Jest jeszcze jeden problem. Jesteśmy inaczej ubrani. Tak być nie może. Więc jak tylko zjemy jajóweczkę, kochani, smacznego wszystkim, którzy oglądają, to idziemy do naszej garderoby thunderowej. Zdążyłeś już zareagować specyficznie na miodzik.
Uuu, miodzik!
Mój drogi, poza tym, że y, kawa Rezigiora, twojego brata bliźniaka, to jest kawka z małą ilością mleczka, takiego troszeczkę bardziej tłustego.
Super.
To jest jedno. A drugie, nie słodzisz, mój drogi, cukrem białym, ani trzcinowym, słodzisz miodem. Czy to będzie twoja pierwsza kawa w życiu miodowa?
Tak. Muszę przyznać, że pierwszy raz będę coś takiego pił.
No to spróbujesz.
Ty, bo ja pamiętam, że ja kiedyś, kiedyś też sobie pomyślałem, że będę od dzisiaj sobie słodził herbatę miodem zamiast cukrem. Po czym ktoś mi powiedział, tylko to nie jest potwierdzone, tylko tak pamiętam, że jeżeli miód się daje do gorącego, to on traci wartości jakieś tam.
Do gorącego, tak. Ale już gorące nie jest, bo z ekspresu wychodzi kawa, która nie jest wrzątkiem, do tego dolewasz już zimne mleko.
Okej, okej, to masz, jesteś dwa kroki do przodu, okej.
Temperatura jest niższa. Tak, tak.
No to mi się to, po, to mi się to podoba.
Już to obczaiłem, już to... Już to obczaiłeś, mój drogi, już jesteś krok dalej. Zdróweczko.
Smacznego.
First tested.
Jeszcze ukryję swoją reakcję.
Fiu, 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 fiu.
No dobra, dobra. Lepsza niż taka, którą ja sobie robię.
Przekonany? Przekonany?
No.
Jest dobrze. On ma włosy sprzed czterech lat.
A Bodzio nie jest młodszy od ciebie o rok?
No, rok jest tylko młodszy.
E, trzeba ci zrobić zakola.
Dobra.
Nie no.
Na zakolaż bym potrzebował trochę więcej odwagi niż na brewkę.
Właśnie, jeszcze brewka.
No słuchajcie, to jest, to jest moja historia ze dzieciaka. Na tamtej twarzy tego jeszcze nie widzę, trzeba to zmienić chyba.
A, jeszcze wiem, jak trzeba sprawdzić jedną rzecz. Wszyscy wiemy o twoim cieniu dwudziestotrzycentymetrowym. Zobaczymy, co Bodzio ma w spodniach.
Yy, czekaj, jest legenda, że ma dużego, tak?
Tak, tak, tak. Nikt tego nie widział?
Ej, no to ja nie...
Musimy to zmierzyć w końcu.
Ja generalnie nigdy sam o sobie o tym nie mówię, tylko mam kolegów, którzy to mówią za mnie, ale no też jest taka legenda po tej stronie, tak.
Tak?
Dobra. Bracia bliźniacy łączą się w siłę. Pa, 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 pa!
To jestem ja, nie?
<laughs> To przez to, że sami tą legendę wymyślili, ja nic nie mówiłem.
Nie, nie, sami.
Are you sure about that?
Mój drogi, wskakujemy w te same ciuchy.
No i git, nasz chłop.
Dobra, twoja kolej.
No i git. Bliźniacy w akcji.
Powiem ci, że tak patrzę na ciebie, to tak nie rozumiem, nie? Że jesteśmy tak samo ubrani, ale jak zobaczyłem w telewizorze, to miałem takie...
W odbiciu widać, no.
Taki song.
A to czekaj, no młody, musisz kaptur sobie poprawić, nie może być taki brzydki. Czas na kolczyk, czas na brew. Lecimy.
Ty to serio robisz kolczyk? No,
Tylko strony nie pomylmy.
no ta, nie?
Tak, lewa, lewa, zgadza się. Dobra, co, ufasz mi?
No.
Czekaj, to leci na ukos, czyli tutaj też musimy lecieć na ukos, czyli polecimy mniej więcej... Ufasz mi na pewno?
Mhm. Ja sobie zamknę oczy i zobaczę efekt końcowy.
Okej. Wiesz, że już szczytnę po brwiach, nie?
Mhm.
Z mój palec wygląda, jakbym sobie pomalował palce, naprawdę. To jest dramatyczny wygląd, widok.
No właśnie tak kątem oka to myślałem, że masz takie ten.
Pomalowane?
Mhm.
Taki punkowiec ze mnie, wiesz. Ile ty masz włosów na głowie? Tu masz fajne, kurde, gęste włosy. Tu masz brwi takie gę-, gęsz-, ugęszczone.
U nas w ekipie mamy ziomka, który jest znany z tego, że ma włosy na dupie gęste. I ma naprawdę taki dywan.
No to trzeba byłoby tutaj ewidentnie wygolić, tak jeszcze. Ale ja to może ten efekt uzyskam tymi nożyczkami jeszcze.
Mhm.
Możesz się oprzeć, no.
Tej części odcinka to się chyba nikt nie spodziewał. Tak abstrakcyjnie wygląda.
Że będzie, będzie siedział na kiblu dzisiaj w Thunderze, w siedzibie, a ja mu będę kurwa ciął przy oku brwi. Jest taki, wiesz, jest... Tu masz mega gęsto, a tu masz, znaczy tu masz mega gęsto, a tu masz dużo takich rzadszych włosów szeroko roz, rozszczepionych.
Mhm. Mhm, a tam, a tam rzadziej.
Trzeba byłoby wziąć golarę i normalnie brz-, zrobić ci normalnie sznitę, nie?
Ale... No. No dobra, no. Tyle ile jest. No bo faktycznie jak to się dalej podjubie, to może być dziurka większa.
Możesz sobie jeszcze ściągnąć kolczyk, bo ja nie mam.
No, no, no.
Chcieli mnie przekonać, że to ja mam sobie zrobić kolczyk, ale halo, ale halo. To jest brat bliźniak młodszy. Młodszy do starszego się upodobnia.
Dobra, to co? Teraz lecimy do banku i biorę pożyczkę na ciebie.
<laughs> Dobra, zobaczmy sobie przestrzeń. No jesteś rezigiusz, czyli tatuś tej firmy. Chodźcie, oprowadzę. Pokażę ci, gdzie masz biurko.
Chodźcie, oprowadzę.
W tym miejscu, mordo.
Tutaj mamy generalnie pracownię, tak? Tu nagrywamy, tu robimy miniaturki.
Tu nagrywasz, tu nagrywasz. Tak. A co tu nagrywacie?
Koloru. No, wiesz, no.
<laughs> Są dwa biura. Mieliśmy mieć jedno i drugi pokój do nagrywania, ale woleliśmy się podzielić na dwa biura. Ono jeszcze nie jest takie dokończone, bo moje biurko jest tutaj zarąbane jeszcze kratami po przeprowadzce, jeszcze nie miałem czasu się tym biurkiem zająć.
Mhm.
Więc twoje biurko, mój drogi, jest jakie jest. To drugie biuro, gdzie Glencu i Szumi pracują i działają.
Uuu, kolorystycznie, fajnie.
No i to jest pierwsze piętro, stary. Kolejna łazienka.
Ale to też malowaliście?
No. Nie, ten biało nie, białe, białe były białe, nie?
Zerknę. No, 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 okej.
Jedno biuro, drugie biuro i konferencyjna.
Okay. Fajnie.
Potrzebowaliśmy stricte czegoś, bo nie wiem, czy pamiętasz, szukałeś odpowiedniego domu, nie?
Szukałem, no tak.
Żeby był dobry biurowo.
No i znalazłem, bardzo mi się podoba.
No i...
Jestem zadowolony z wyboru. U, tu, tutaj generalnie powstają wszystkie pomysły.
To są tak.
Whiteboard.
Wiadomo.
Jeszcze jest echo, ale, ale też sprowadzamy cały tutaj ten, yy, że tak powiem, burdel konferencyjny w to miejsce. Czyli tu są wszystkie meetingi i cała reszta, nie?
Co to jest? Tu jajko. Aj, nie posprzątałem, sorry.
To jest thunder właśnie. Możesz znaleźć dziwne rzeczy w różnych miejscach. To jest jeszcze montażownia na górze i salon.
Ty, no ślicznie, ślicznie tu jest.
Trzy tygodnie?
Miesiąc.
Miesiąc?
Miesiąc, no.
Miesiąc jesteśmy, no. Prawie że miesiąc. Jeszcze, jeszcze nie... Znaczy nie, miesiąc już, no.
Nie, miesiąc, miesiąc.
Dokładnie miesiąc. Zapraszam cię do naszego skarbca.
Uuu, ale klimat jest przez te cegły.
W sensie, wyobraź sobie, Rezigiuszu, gdyby tych kartonów tu nie było. No przestrzeń jest zarąbista, ale kartony są jeszcze po wczorajszej nagrywce.
Ale tu jest potencjał mega z tą piwnicą.
No, jest y, turboklimat, nie?
Masz jakiś plan konkretny?
My tutaj jedyne co będziemy robić tak naprawdę to wykorzystywać tą przestrzeń, wiesz, pod niektóre nagrywki, nie?
Mhm.
Naszym zadaniem teraz będzie zrobić zdjęcie identyczne. Mam pewną pozę, która jest bardzo dla mnie, u mnie charakterystyczna. W różnych miejscach na świecie, gdziekolwiek wylądowałem, często robiłem klasyczną jaskółkę. I tą jaskółkę robiłem, wiesz, w Nowym Jorku, w Ameryce Południowej, w Ameryce Północnej, w Europie w kilku miejscach i gdzieś tam dla mnie ona jest takim rezigiuszowym, rezigiuszową postawą, nie?
Mhm.
Ja zrobię pierwsze zdjęcie, potem zrobisz ty i zobaczymy, czy efekt końcowy nam wyjdzie identyczny, chociaż taki zamysł właśnie będzie.
Dobra.
Wiesz, w tle wkleimy Nowy Jork, będzie tak powinno być.
Ty, stabilnie już stoi, ma wyćwiczone.
On, on bardziej prosto stał, jak miał tą lewą nogę, to bardziej całe ciało na wprost było, wiesz?
Ty, no to jak ty to? Aha, le lewą, za lewą zawiniętą, okej.
Patrz, patrz. Patrz tą technikę.
O jest, już to widać, że tam nie pierwszy raz.
No.
Ty piłeś, jak tu przyjechałeś, czy co?
O, zajebiście. No Remek. <laughs> Remek jak kopie w klej.
Mam jeszcze y, jedną pozę dla ciebie. To jest proste, tu trzeba tylko stopy zrobić tak.
Aż tak? Ej, ja nie jestem aż taki flexi u dołu. Ja pierdzielę! Ej, ludzie by normalnie łyknęli, że jesteśmy braćmi, bez, bez problemu, nie?
Babci wyślę, jestem ciekaw reakcji.
Babciu, wiedziałaś, że mam brata? Czemu mi nie powiedziałaś? Robiliśmy sobie właśnie zdjęcia na Instagrama, obczajcie nasze Instagramy. Myślę, że będzie efekt fajny. Braciszku!
Co jest?
Głodny?
Zależy, co oferujesz.
Pewną, y, pewien typikal rezigiuszowy.
Jak będzie tak dobry jak y, kawa z miodem, to jestem za.
<laughs> Znasz serial Gdyś wolisz powąchać?
Co?
Braciszku, nie wiem, czy sobie zdaję sprawę z tego, jakie legendy na mój temat krążą.
Legendy, prawda to jest.
Wybierz sobie kawałek, który chcesz.
Znaczy, ja tak bardzo nie chcę psuć zabawy.
Ale?
Ale?
Jestem wege.
Jesteś wege? Mój brat bliźniak jest wege?
Sounds good, man.
Lubię zwierzątka, no.
Ej, nie spodziewałem się tego.
A ty nie
Ej, mój brat bliźniak serio jest wege.
Stary,
W sensie, nie mam nic przeciwko, ale się tego nie spodziewałem.
O, nie brzmiało mi to jak nic przeciwko.
No nie, no nie, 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 nie mamy nic. Przeciw!
Ale wystrzeliło. Już nie spodziewałem.
Jestem w szoku. Mój brat bliźniak jest wege.
I co będziesz jadł? Ej, ej, a co jadłeś na śniadanie?
No jak to co, no... Trawę, nie?
No okej, czyli zwierząt nie jesz, ale dzieci, kury to już tak.
Eee, znaczy jajka to są nie zawsze z płodami, nie?
Okej.
Chyba, jak ja
Ma rację.
A ryby jesz?
się nie mylę.
Ma rację.
Też nie.
Okej, to dobre, szanuję. A kebaba nie jesz, tak rozumiem?
<laughs> No nie.
Dobra.
Chyba że z falafelem, nie?
Dzień dobry, dla mnie łagodny falafel yy, na cienkim.
Moim klasykiem jest duża ilość czosnkowego sosu.
Moim też.
Tak?
Uwielbiam sos czosnkowy. No jest genialny.
Naprawdę?
Bodzio, ale nie tak jak Remek.
Ja pierdziu.
Remek do czterech stripsów bierze sześć sosów czosnkowych.
No dobra, no aż tak to nie. Aż tak to faktycznie może nie, no.
Akurat nie ten, bo ten jest słaby, ale jak sobie zrobię swój sos czosnkowy. Perfekt. Wybacz, że tak przed tobą tym
No spoko, fajnie.
Nie, nie, nie,
mięsem, przy tym mięsem
Mówię,
no, to mi w ogóle nie
tam...
mówię, że jesteś głodny, tak?
przeszkadza.
<laughs> Głupia sprawa, no.
Co knujemy?
Nie wiem, czy wiesz, ale często kłócę się z Szumim.
Mhm.
Twoim zadaniem jest pokłócić się z Szumim.
Oj, dobra, ale on jest taki fajny.
Zaraz zrozumiesz, na czym te kłótnie u niego polegają. Wymyśl, co chcesz, pokłóć się z nim.
Cokolwiek.
To nie musi być od razu, to może być po chwili.
Do, no, no dobra, dobra, to, to, to dajcie, no tak, to, to musi być chwila, musi być chwila.
To może być po chwili. Daj temu chwilę, bo się od razu kapnie, nie? On i tak się pewnie kapnie. Ale zobaczymy. Zrobimy sobie... O, możemy teraz znów tą kawkę zrobić. Mam wrażenie, że ta zmywarka czasem nie działa. No, a jaki tryb włączasz, gdy włączasz? Ja zawsze daję ten najmocniejszy.
Kto zrobił choinkę?
Bartek, ja cię za długo znam, wiesz o tym.
A co w związku z tym?
Coś ci przeszkadza?
Co?
W sensie serio.
No nie nagrywam. Nagrywam?
No nie. <laughs> Myślałem, że to jest...
Nie nagrywa? To obróć ją.
Nie.
Co ty gadasz w ogóle?
No coś, zaś nie nagraliście tam nic, powiedziałeś mu tylko, że ma przyjść i wziąć szklankę i nalać wody i mnie pewnie oblać albo coś takiego.
Ale pier... głupoty. Co ty, co ty wygadujesz w ogóle?
A, miał się pokłócić ze mną!
No w porę!
Nie! Nie!
No!
Nie!
Tak!
Nie!
<laughs> Ale to sucho, ale zajebiście wyszło. Ale z Kubańca się nie da podejść tak łatwo.
Ale... Czujny, czujny.
A kurwa, jestem chłopie czujny.
On, ale ja już to widziałem w twoich oczach, nie? Ty patrz, jak myśmy wrócili, to Szymon tak, na mnie, na ciebie, na mnie, na ciebie, na mnie, na ciebie, nie? Co się dzieje?
Straszyli przez tydzień, stary, bo ja nie wiedziałem po prostu, co się dzieje. Ja wchodziłem i tak, drzwi otwierałem najpierw. No Marcin Dubiel, idealny przykład.
Braciszku, kawka.
Oj, dziękuję bardzo.
Wiesz co robić.
Nie wiem. O czym mowa?
No, wiesz, mieliśmy ten, nie?
Ten tego, tamtego.
Moim klasykiem, który doskonale możecie znać z Daily, wiem, wkurzałem was tym strasznie, jest siorbanie. Jest siorbanie. I niektórzy bardzo płaczą, gdy to słyszą. Wasze zdrowie.
Stary.
Wyjdziesz za mnie?
Ja czy on?
Nie, na który palec pomysłowy.
Ja sobie sam.
On już ma jeden. No weź, gdzie to jest, gdzie jest uczciwość?
W końcu!
A ja, a drugi brat...
W końcu wierzmy, który mnie kocha!
A drugi brat bliźniak to co?
Już na więzienie, ciebie już nie potrzebuję.
Jak zwykle ochłapy dostaję.
To rezigiusz Wierzgoń. Mustang R S K. To ochłapę.
<laughs> Głupi.
O, dwóch razy to większe kłopoty.
<laughs> Kupa kłopotów. Będziesz robił quiz, mój drogi. Jak dobrze, jak, jak dobrze się znasz?
Troszkę się stresuję.
Ja tego...
Czy często odwiedzam Śląsk? No tak, dość często. <laughs> Poczekaj. Nie, no dość często bym powiedział.
Tak?
No.
Dobrze.
Jak bardzo w skali <laughs> jeden do pięciu lubisz Rezigiusza? jeden czy pięć?
Trójkę mu daj, panie.
Dobra, lecimy truje. Nie no. Czy kiedykolwiek kupiłeś coś z Rezi Style?
Piątkę dam.
Ej, ty, to w ogóle to nie jest to, co ja... Że się znam, czy się nie znam.
A co ty nosisz teraz?
No to jest, czy się zakumplujesz.
No tak, jestem cały, no cały ubrany jestem.
Czy się zakumplujesz? No dość często tam kupuję coś, nie?
Czy subskrybujesz Rezigiusza na, na YouTubie?
Sklep nie istnieje, ale...
A czemu nie masz, że tak, ale zamierzam go odsubskrybować?
<laughs>
Lecimy, ale będę miał maksa. Czy obserwujesz Rezigiusza na Instagramie? Tak, już od dawna. Jakim jesteś w przedziale wieku? A co to ma do rzeczy? Co jest twoją dobrą stroną? Cierpliwość, poczucie humoru, inteligencja. A to się wszystkie trzy zaznaczyć? Nie. Dobra, no to wybrałbym poczucie humoru.
Nie, nie da się. One choice.
Czy masz jakiś tatuaż? Tak, nie jeden. Tu jest jeden, a tu jest drugi.
Okej.
Czy to, czy, czekaj, czekaj, czekaj. To jest pizza!
O nie! Co ty gadasz? Brakuje ci tam kawałka? Brakuje ci kawałka pizzy.
Tak.
Co jest?
E, e, to też muszę troszkę zepsuć. E, brakujący kawałek ma Patecki. Bo twoja pizza, popatrz, ma salami, o ile się nie mylę. A moja jest bez mięsa. Już drugi raz.
To koniec challenge'u z bliźniakiem, wydziedziczę go w tym momencie.